Zapraszam Cię dziś na wyjątkowe i puszyste drożdżóweczki w kształcie serca. Zaskoczysz nimi swoją drugą połówkę. Koniecznie sprawdź przepis w swojej kuchni, zostaw komentarz, jak Ci się podoba, zasubskrybuj mój kanał i zostaw łapkę w górę. Smacznego!
Składniki na ciasto powinny mieć temperaturę pokojową. Przełóż je do miski i wyrabiaj mikserem przez co najmniej dziesięć minut. Ciasto pozostaw do wyrośnięcia, aż podwoi swoją objętość. W międzyczasie pokrusz liofilizowane owoce. Wyrośnięte ciasto podziel na równe kawałki i uformuj z nich kulki. Każdą z kulek rozwałkuj, posmaruj miękkim masłem, a następnie posyp cukrem i pokruszonymi owocami. Ciasto zwiń w rulon, złóż na pół, a następnie przekrój ciasto, nie dochodząc do jego końca. Sposób krojenia możesz zobaczyć na filmie. Bułeczki zostaw do ponownego wyrośnięcia na dziesięć minut. Posmaruj je roztrzepanym jajkiem i piecz zgodnie z instrukcją w opisie. Smacznego!